Dzień dobry. Nazywam się Ewa Audykowska, jestem aktorką i pracuję w Teatrze Jaracza w Łodzi. A to są moi synowie Krystian i Daniel.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
1 czerwca cały świat obchodzi Międzynarodowy Dzień Dziecka. To piękne święto zwraca nam, dorosłym, uwagę na dzieci i ich potrzeby. Dlatego właśnie z tej okazji Teatr imienia Stefana Jaracza w Łodzi życzy Wam, dzieci, zdrowia, szczęścia, radości, beztroski, wspaniałych, wymarzonych zabawek, a także spełnienia marzeń. Nie możemy spotkać się w tym roku w teatrze, dlatego właśnie teatr przygotował dla Was skromniejszy prezent. Przeczytam dla Was jedną z baśni Hansa Christiana Andersena pod tytułem Kaleka. We wsi mieszkało pewne małżeństwo. Nazywali się ogrodowa Kirsten i ogrodowy Ole. Obydwoje pracowali w ogrodzie przy dworku, pieląc i kopiąc, czym zarabiali na chleb i dach nad głową. W każde święta Bożego Narodzenia dostawali prezenty. Mieli 5 dzieci, które dzięki hojności dziedzica zawsze miały co włożyć na grzbiet. Dostaliśmy porządne ubrania dla czwórki najmłodszych dzieci, powiedział Ole. Ale nie ma chyba nic dla biednego Hansa.
Hans był ich najstarszym synem. Gdy był mały, był najszybszym i najbardziej żywym dzieckiem, lecz pewnego dnia jego nogi zaczęły się chwiać i od tej pory nie mógł już stać ani chodzić. Od 5 lat jeździ na wózku.
Ja dostałem coś dla niego, powiedziała matka. Ale to nic takiego, to tylko książka. Już widzę, jak mu się na coś przyda, sarknął ojciec.
Lecz Hans był ogromnie zadowolony z takiego prezentu. Był bardzo bystrym chłopcem i lubił czytać. Mimo że musiał leżeć w łóżku, starał się pracować, jak umiał. Robił na drutach skarpety, a nawet narzuty na łóżko.
Książka, którą dostał Hans, była zbiorem baśni. Było w niej wiele do czytania i wiele do myślenia. Książka do niczego się w domu nie przyda, powiadali rodzice. Ale pozwólmy mu czytać. Dzięki niej milej mija mu czas. Nie może przecież ciągle robić na drutach. Nadeszła wiosna. W ogrodzie wzeszły kwiaty, a za nimi i chwasty. Było zatem wiele, wiele pracy dla ogrodników. Po pracy rodzice rozmawiali cały wieczór, podczas gdy Hans leżał w łóżku i czytał im swoje baśnie. Ciężka praca zahartowała ich dłonie i przytępiła umysły. Rozmawiali, lecz nic nie mogli zrozumieć. Nie byli do tego zdolni. Stawali się jedynie coraz bardziej poirytowani i rozdrażnieni. Niektórzy są bogaci i szczęśliwi, podczas gdy inni ledwo wiążą koniec z końcem. Dlaczego musimy cierpieć? Tylko dlatego, że Adam i Ewa byli nieposłuszni i ciekawscy? My nigdy byśmy się nie zachowali tak jak oni.
Oczywiście, żebyście zrobili tak samo, krzyknął Hans. Wszystko to jest opisane w mojej książce.
A co mówi ta książka? Zapytali rodzice.
I Hans przeczytał im starą baśń o drwalu i jego żonie,
Ale nie przeczytamy wam tej baśni, którą czyta Hans, bo chciałabym, żebyście sami zajrzeli do baśni Andersena i przeczytali ją. Idziemy dalej. Rodzice wysłuchali baśni.
Ciekawe, skąd w twojej książce znalazła się taka opowieść, powiedział Ole. Być może to dla nas. To dopiero daje do myślenia.
Następnego dnia Kirsten i Ole znów poszli do pracy. Spiekło ich słońce i zmoczył ulewny deszcz. Byli więc źli i zrzędliwi. Gdy zjedli swoją owsiankę na mleku, poprosili Hansa, aby jeszcze raz przeczytał im baśń o drwalu i jego żonie.
W mojej książce jest także wiele innych baśni, odpowiedział Hans. Baśni, których nie znacie.
Nie obchodzą mnie inne. Chcę słyszeć tylko tę, którą już znam. Ole i Kirsten ponownie wysłuchali baśni. Ole powiedział: niektórych ludzi spotyka wyłącznie szczęście. Żyją jak paniska i nie znają smutku ani niedostatku. Hans słuchał. Choć jego nogi były słabe, umysł miał bystry. Przeczytał im inną baśń ze swej książki o...
Człowieku, który nie znał smutku ani niedostatku.
Tę baśń również wam nie przeczytamy, abyście ją sami przeczytali. A dalej, po usłyszeniu baśni, tata Ole powiedział: A to zuch! Krzyknął Ole i wraz z Kirsten uśmiali się za wszystkie czasy. Nieopodal ich domku przechodził nauczyciel.
Cóż się stało? Wygraliście na loterii?
Zapytał, gdyż dźwięk śmiechu nieczęsto dochodził z ich domku.
Nic z tych rzeczy.
Odparł Ole.
Hans czytał nam opowieść o człowieku, który nigdy nie zaznał smutku ani niedostatku. Ten człowiek nie miał nawet koszuli na grzbiecie. Kiedy się słyszy coś takiego, aż chce się śmiać do łez.
Każdy ma swoje zmartwienia, lecz kiedy człowiek dowiaduje się, że nie tylko on jeden, zawsze poprawia mu się humor. A skąd wzięliście tę książkę? Zapytał nauczyciel. 2 lata temu Hans dostał ją od dziedzica pod choinkę. Ta książka naprawdę otworzyła nam oczy. Wydaje się, że odpowiada na nasze własne myśli. Nauczyciel podniósł książkę i otworzył ją. Posłuchajmy tej samej opowieści jeszcze raz, powiedział Ole. No, nie wszystko jeszcze do mnie dotarło. A potem posłuchajmy tej o drwalu. Olemu wystarczały tylko te dwie baśnie. Były jak dwa promienie słońca wpadające do ciemnej chaty i do jego ograniczonego umysłu, za którego przyczyną był taki ponury i zrzędliwy.
Hans przeczytał książkę wiele razy, gdyż dzięki baśniom mógł poznać świat, w który nie mogły go poprowadzić jego chore nogi.
Nauczyciel przysiadł na łóżku Hansa i rozmawiał z nim o baśniach i obydwaj świetnie się bawili.
Od tej pory nauczyciel często odwiedzał Hansa po południu. Hans był tymi wizytami zachwycony, gdyż staruszek opowiadał mu o wielkości ziemi, o rozmaitych krainach, o tym, że słońce jest niemal milion razy większe od ziemi i że jest daleko, że kula wystrzelona z armaty leciałaby do niego 20 lat, mimo że promienie słoneczne docierają na ziemię w zaledwie 8 minut. Wiedział o tym każdy uczeń, lecz dla Hansa wszystko było nowe i jeszcze wspanialsze niż baśnie z jego książki.
Nauczyciel opowiedział dziedziczce o Hansie. Gdy wychodził od niej, dała mu trochę pieniędzy dla Hansa. Trzeba je dać rodzicom, rzekł Hans, gdy nauczyciel wręczył mu pieniądze. Niech go Bóg błogosławi, powiedzieli Ole i Kirsten. Hans wreszcie się na coś przydał. Kilka dni później dziedziczka zatrzymała powóz przed chatą Hansa. Przywiozła bożonarodzeniowy prezent. Był to chleb, owoce i butelka słodkiego syropu, lecz najlepszym prezentem był ptaszek, kos w pozłacanej klatce.
Ole i Kirsten wrócili do domu długo po odjeździe dziedziczki. Widzieli, jak bardzo Hans jest szczęśliwy, lecz czuli, że nowy prezent będzie dla nich kolejnym ciężarem.
To tylko kolejna rzecz, którą będziemy musieli się zajmować, mówili. Przecież Hans nie będzie tego robił. Bogaci nigdy niczego nie przemyślą do końca, a pewnie i tak ptaka zeżre kot.
Minął tydzień, po nim kolejny. Kot często przychodził do pokoju, lecz nie zrobił ptakowi krzywdy. Nawet go nie przestraszył. Pewnego popołudnia, gdy rodzice i pozostałe dzieci byli poza domem, stało się. Hans czytał swoją księgę baśni. Doszedł do opowieści o żonie rybaka, której spełniały się wszystkie życzenia. Opowieść ta nie miała żadnego związku ani z ptakiem, ani z kotem.
Po prostu, gdy to się stało, Hans czytał ją właśnie i dlatego już na zawsze miała mieć związek z tym zdarzeniem.
Klatka stała na skrzyni. Kot siedział na podłodze, obserwując kosa żółto-zielonymi ślepiami. Wydawało się, że mówi: wyglądasz tak dobrze, że mógłbym cię zjeść.
Miau.
Hans czytał to z wyrazu jego pyszczka. A psik kocie, krzyknął, uciekaj! Kot szykował się jednak do skoku.
Miau.
Hans nie mógł go dosięgnąć i nie miał nic, czym mógłby w niego rzucić. Nic poza swym skarbem, księgą baśni. Cisnął więc książką, lecz oprawa obluzowała się i poleciała w jedną stronę, a kartki w drugą. Kot odwrócił się i tylko spojrzał na chłopca, jakby chciał mu powiedzieć: nie wtrącaj się w moje sprawy, biedny Hansie. Umiem biegać i skakać, a ty nie potrafisz ani tego, ani tego.
Hans nie spuszczał z kota wzroku.
Martwił się coraz bardziej, tak samo jak ptak. Nie było nikogo, kogo by można zawołać. Kot zdawał się o tym wiedzieć. Znowu przygotował się do skoku. Hans machnął w jego stronę narzutą, a potem nią rzucił. Kot nie zwrócił na to jednak uwagi. Wskoczył na krzesło, następnie na parapet, aby być tuż obok ptaka. Hans czuł, jak krew pulsuje mu w żyłach, lecz nie myślał w tej chwili o sobie, tylko o kocie i ptaku. Nie mógł wydostać się z łóżka, nogi by go nie uniosły.
Czuł, że serce staje mu w gardle, gdy zobaczył, jak kot skacze z parapetu na skrzynię, aby przewrócić klatkę. Ptaszek uderzył skrzydłami w pręty klatki.
Hans krzyknął. A! I nie kontrolując, co robi, wyskoczył z łóżka, złapał klatkę i odgonił kota. Z klatką w dłoni wybiegł z domu na drogę. Łzy mu płynęły po twarzy. Mogę chodzić! Mogę chodzić!
<laughs> Chłopiec odzyskał władzę w nogach.
Takie rzeczy mogą się zdarzyć, a jemu właśnie to się przytrafiło.
Nauczyciel mieszkał nieopodal. Chłopiec pobiegł do niego boso w nocnej koszuli z klatką w dłoni.
Mogę chodzić!
Krzyknął.
Krzyknął. Bogu niech będą dzięki!
I raz jeszcze zalał się łzami szczęścia. W domu Olego i Kirsten zapanowała radość.
Nigdy nie ujrzymy szczęśliwszego dnia.
Mówili. Hansa zaproszono do dworku, choć nie był tam od lat. Drzewa i krzewy wydawały mu się kłaniać i mówić: Witaj, Hansie, dobrze, dobrze cię widzieć.
Witaj, Hansie. Dobrze cię widzieć.
Promienie słońca świeciły na jego twarzy i prosto do jego serca. Dziedzic i dziedziczka byli tak szczęśliwi, jak gdyby Hans był ich własnym dzieckiem. Szczególnie pani, ponieważ to ona obdarowała chłopca książką z baśniami i ptakiem w klatce.
Ptak, co prawda, umarł. Umarł z przerażenia.
Umarł, lecz dzięki niemu chłopiec odzyskał zdrowie, a książka była tylko inspiracją dla Hansa i jego rodziców.
Hans postanowił ją otrzymać i czytać wciąż na nowo. Nie.
Niezależnie od tego, ile będzie miał lat. Nie skończę tej baśni. Jeszcze są dalsze losy Hansa, o których dowiecie się sami, bo mam nadzieję, że przeczytacie tę baśń i że sprawi wam mnóstwo radości. Pozdrawiamy Was serdecznie. Wspaniałego Dnia Dziecka. Do zobaczenia.